Mówimy sobie, że nie jest, nie jest problemem liczebność kadry czy intensywność, tylko regeneracja między meczami. Przeloty, hotele, właściwe odżywianie, właściwy sen, odnowa biologiczna, te wszystkie rzeczy wokół funkcjonowania zespołu, o których bardzo rzadko mówimy, a które pomagają każdemu piłkarzowi osiągnąć swój maksymalny poziom wydolności fizycznej. I dzisiaj, kiedy popatrzymy, mamy po dwóch zawodników na, na każdą pozycję. Jeżeli wszyscy będą zdrowi, a niestety początek sezonu pokazał, że, że tak nie jest, bo my w piętnastu meczach trenera Van der Broma, których jest, mieliśmy siedmiu zawodników, którzy wystąpili na pozycji środkowego obrońcy, siedmiu, którzy stworzyli dziesięć różnych ustawień między sobą. To na piętnaście meczów, jeżeli masz dziesięć różnych ustawień dwóch środkowych obrońców, Tomek i Jacek grali na tych pozycjach, no to sami doskonale wiemy wszyscy, jak bardzo ważne jest granie, to co w zeszłym sezonie było naszym atutem w postaci Bartka Salamona i Antoniego Milicza. Dzisiaj jest i Filip Dagerstål, i Max Pingot, młody zawodnik, który mnie najbardziej interesuje i który najbardziej ciekawi, że przychodzi chłopak z akademii, półtora roku w piłce seniorskiej i dzisiaj gra w decydującym momencie o awans do Ligi Konferencji w Luksemburgu w pierwszym składzie. To, to są wszystko takie rzeczy, o których mało kto mówi, ale z punktu widzenia mnie jako osoby funkcjonującej w akademii bardzo, bardzo cieszą i są jakimś takim okienkiem nadziei na to, że ta kadra, która dzisiaj jest, da radę sobie to zrobić. Jeszcze na koniec. My w zeszłym roku wiedzieliśmy, jak sytuacja wygląda w Legii i w klubie były poczynione różne starania do tego, żeby zabezpieczyć się przed tym, co, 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 co nas może czekać, czyli rywalizacja na dwóch czy na trzech frontach. Mieliśmy dużo takich spotkań z fachowcami z zewnątrz. Był Adam Owen, była firma Double Pass w Lechu Poznań, którzy pokazywali nam, w jaki sposób możemy zintensyfikować mikrocykl, wydłużyć przerwy wypoczynkowe, w jaki sposób dbać o jedzenie, o odnowę biologiczną, o odpowiedni sen. Czyli my jako klub zrobiliśmy naprawdę dużo, żeby uniknąć, uniknąć tak, takich
Czyli to, to było przygotowane, tak?
Czyli wiedza została jakaś.
wiedza i oczywiście dzisiaj jest, to, dzisiaj jest ten czas, gdzie tą wiedzę musimy wprowadzić w praktykę i czy zastosujemy ją dobrze, to będą pokazywały wyniki naszych następnych meczów.